Czas start. Gotowi do drogi, ruszamy. Za chwilę będzie nagryweczka, to wam powiem co i jak. A teraz pa pa. <laughs> Pa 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 pa. <laughs> O ja! Kurde, 390 km. To będzie akcja. Zapraszam was na tę wycieczkę. <laughs> On Cymon na górze już. Już wlazł. Chciałem cię nagrać, jak wchodzisz. No to co? Cześć widzowie, cześć youtuberzy.
Siemaneczko!
Jestem razem z Laksą, piąteczka Laxa. Możesz opowiedzieć, jak to wczoraj było, ale szybko i krótko.
Koleku, szybko i krótko. Wczoraj przyjechałem do Fabiqa na serwis z Yamaszką. Zrobiłem 1000 km w ciągu jednego dnia i dojechałem nawet nad morze, gdzie byłem bardzo zmęczony, ale udało się. No i na koniec integracja w studio.
<laughs> Było kozacko. Mam nadzieję, że oglądaliście relację, a jak nie, to sobie cofnijcie. My dzisiaj robimy trasę, zaplanowałem Laksę oprowadzić po Mazurach. Co prawda pogoda jest bardzo ciepła, więc tak lepiej byłoby poleżeć tam na plaży, nad tym jeziorem z tyłu. Jesteśmy teraz na pograniczu Warmii i Mazur. Tutaj za chwilę 10 km stąd przechodzi granica, gdzie kończy się Warmia, zaczynają się Mazury, ale jeziora tutaj już są. Także wkraczamy w krainę Mazur i będziemy jechać w taki punkt widokowy, który będzie najdalej koło Orzysza, w niedalekiej okolicy między Ełkiem a Orzyszem. Więc to jest takie miejsce, gdzie będzie to najdalsze miejsce dzisiejszej podróży. Mamy do zrobienia 390 km.
I cały dzień, mam nadzieję, w siodle. I zwiedzamy z siodełka motocykla, nie będziemy za dużo chodzić. No chyba, że na kawę albo ciastko, coś takiego. <laughs> Mam nadzieję, że podróż Wam się spodoba i zapraszam Was w takim razie na wszystkie odcinki z tego wyjazdu. Pamiętajcie, że trasę z tego wyjazdu możecie sobie powtórzyć, możecie sami sobie ją zrobić w aplikacji MyRide, którą właśnie uruchomiłem. Już działa. Znajdziecie tą trasę i możecie sobie zrobić też taką wycieczkę. To jest jednodniowy objazd po Mazurach, części Mazur, bo oczywiście całych rady zrobić nie damy. No i co? To my ruszamy, a Was zapraszamy do oglądania.
Lecimy! A wy oglądajcie! <laughs>
Kurczę. O, troszeczkę przeraża mnie ten ruch. Widać, że rajd polski akurat się zaczął i to w Mikołajkach, tam gdzie będziemy przejeżdżać. Po prostu masakra. Widzę, że na drodze będzie. Oła, oła. Kuźwa. <laughs> Jeszcze się spierdoliłem. O. No dobra, to bomba. No to kochani, pierwsze miejsce, w którym jesteśmy, które chciałem pokazać Darkowi, Laksie, to jest miejscowość Rasząg. I tutaj jest taki domek Smerfów. Nie wiem, czy oglądaliście Smerfy, ale tutaj mamy taki, no to jest kościół, nie? Ale patrzcie, kościół, który wygląda tak. Jest to fajne miejsce, żeby po prostu podjechać, zrobić sobie foteczkę. Co prawda mamy, kurczę, słońce akurat, ale jest to bardzo fajne miejsce. Zaraz staniemy sobie, cykniemy foteczkę. O, i już wam pokazujemy szybciutko. To jest dobre miejsce, żeby się tu po prostu zatrzymać i cyknąć fotkę. Miejscowość się nazywa Rasząg i zobaczcie, z kamienia taki jest tutaj kościół. Kurczę, normalnie jak z bajki o smerfach.
Stań sobie, pod tym też się zrobię.
Coś mnie tu wkurza, kurczę. Jakby kabelek się zagiął. O, bo niby teraz ładuje. Co? Gucio? Gucio? Gucio. Ja jem mikrofon cały czas. <laughs> Najeździli się 21 kilometrów. <laughs> Ty! A widziałeś policjanta? Kurwa, zobacz ty! <laughs> Z radarkiem! <laughs> Dobry, co? Pa! <laughs> Człowieku!
Atrapa! Dobry. Jechać, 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 jechać dalej. Dużo kilometrów do zrobienia. Patrzcie, jak tu ładnie. Ale teraz czeka nas też fajna trasa. Za chwilę tutaj, jak skręcimy. No tutaj mamy też taki kawałeczek trasy. Widzieliście ogólnie ładne widoczki, bo tu jest dosyć górzyście. A teraz mamy też parę zakrętów, a przede wszystkim jest tu fajna nawierzchnia, więc dla motocykli szosowych to jest fajna, fajna trasa po prostu, żeby się przejechać. To jest dobre. Myślę, że za chwilę wjedziemy właśnie w Mazury. Dosłownie tu przebiega ta granica. Więc można powiedzieć, że wjeżdżamy na Mazury, Warmia zostaje z tyłu. Lecimy dalej. Teraz lecimy w kierunku Szczytna, tam jest odrestaurowany zamek. Też miejsce fajne do odwiedzenia. Oczywiście z siodła motocykla. Mocno mało wachy masz? Ile? Spoko. Jedziemy dosyć dynamicznie tak naprawdę, bo chcę przeskoczyć troszeczkę te najlepsze odcinki asfaltowe, bo żebyśmy mieli czas na jeżdżenie i odwiedzanie i zwiedzanie z motocykla i oglądanie widoczków na Mazurach, no bo tutaj to jeszcze nie są te właściwe Mazury. Jesteśmy teraz w Szczytnie i moglibyśmy objechać to miasto tu w lewo, tam gdzie chcemy jechać, ale chcę wam pokazać jeszcze Plac Juranda. To takie miejsce, gdzie spotykają się motocykliści. Często przyjeżdżają okoliczni i po prostu i z Olsztyna, i z okolic, żeby się sobie tutaj spotkać się na pogaduchę, ale w samym mieście jest bardzo ładny deptak nad jeziorem. W samym centrum jest jezioro, po drugiej stronie jest drugie jezioro, jak to na Mazurach. Więc tutaj macie taki śliczny deptaczek, gdzie moglibyście sobie podeptać. A druga sprawa to jest tutaj świeżo wyremontowany zamek. Tutaj po prawej stronie. O, zobaczcie.
Wjedziemy tam na chwilę, żeby wam pokazać, tak jak jest plaża miejska i to wszystko. To macie tutaj pięknie wyremontowany właśnie zamek, a z drugiej strony jest plac Juranda, także możecie sobie pozwiedzać to. To na chwilę jedziemy dalej. Cykniemy sobie foteczkę. No tutaj ten zamek, jakbyście chcieli zwiedzać, to jest co zwiedzać, jest fajne miejsce. Także szybka fotka i jedziemy dalej. Tu macie zamek, tu macie posąg, przy którym warto zrobić zdjęcia. A jeszcze wjedziemy na plac Juranda. No i tutaj, tam byliśmy, a tutaj macie ten plac Juranda. O, tak to wygląda. Wjedziemy tam, może to... A, jest zamknięty teraz. Może jakieś imprezy będą się odbywać. W każdym razie to takie fajne miejsce. W Szczytnie, jeśli byście chcieli się zatrzymać, to właśnie możecie to tutaj zrobić. My pojedziemy przez rondo, teraz wracamy dalej. Pewnie była jakaś impreza albo będzie. Tu często odbywają się jakieś koncerty i tego typu sprawy. A zaraz wam pokażę, gdzie warto tutaj po prostu przyjechać, zostawić samochód, motocykl i przejść się na ciastko. A ciastko tam jest fajna kawiarnia. Oprócz tego jest z tyłu za nami, tutaj jest restauracja też, gdzie warto się zatrzymać, żeby sobie zjeść. Także tutaj macie kawiarnię, a tam macie restaurację albo gdzieś tutaj zaraz obok. Także to jeśli chodzi o Szczytno, to będzie tyle. Z tyłu jeszcze jest ładnie, bo jest ładnie zagospodarowane jezioro. Ale tu ruch w ogóle, już widzę, że turystycznie się zrobiło, jak się zrobiła pogoda. Proszę pani, bardzo. Przydałby się akrapik. Tu, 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 tu. Spokojnie kolego, nie ma stresu. Teraz wyjeżdżamy z miasta, ze Szczytna i jedziemy już w kierunku prawdziwych Mazur. Za chwilę będą Babięta, takie znane miejscowości, ale też będzie taka znana miejscowość, niechlubnie znana, gdzie jest baza wojskowa i torturowano talibów przez wojska amerykańskie, które stacjonowały w Polsce właśnie w tej bazie. Będziemy ją mijać. Zobaczcie. Tutaj jest taka ścieżka rowerowa, która nazywa się Green Velo. Zajrzyjcie, bardzo ładna. Tutaj widokowa trasa po starej linii kolejowej. Naprawdę fajna, warto przyjechać, jeśli chcecie, lubicie aktywność jazdy na rowerze, to ta trasa jest właśnie dla was. Musicie pamiętać, że w niektórych miejscach, tak jak to właśnie na Mazurach, może się trafić wam trochę słabsza nawierzchnia.
I tutaj właśnie taka jest. Tutaj fajne zakręty i można sobie fajnie pojechać, ale wyjeżdżacie za górki i okazuje się, że jest dosyć dziurawo, także jakbyście byli tutaj, to no pamiętajcie o tym, żeby po prostu brać trochę zapasu, zostawiać sobie na ewentualne pomyłki, jeśli chodzi o złożenie albo jakąś nawierzchnię, która nie do końca wam pozwoli się złożyć. O tak, także raczej te trasy w ogóle u nas na Warmii i Mazurach, to drogi, powiem wam szczerze, że są raczej ładne, mamy ładne asfalty. Uważam, że dużo ładniejsze niż na Śląsku na przykład, ta Kudarka. Ale czasami trafiają się takie odcinki, gdzie jest trochę słabiej. I tutaj wjeżdżamy właśnie do miejscowości Stare Kiejkuty. Tutaj już macie już ogrodzony teren wojskowy. I duża część tego jeziora i po drugiej stronie to jest olbrzymia baza wojskowa, zaraz będziemy jechać. W każdym razie tutaj właśnie było głośno, że właśnie tutaj byli torturowani talibowie, czy tam, no kurczę, przez amerykańskie wojska. Ktoś tam. Nie pamiętam teraz, musicie sobie, <laughs> kurczę, poszukać, <laughs> jakbyście chcieli coś więcej. Ładna traska, tak by the way. Jezioro i w ogóle to super tutaj, nie? Widzicie, sama miejscowość też fajna. Ale słynie właśnie z zupełnie innej niechlubnej rzeczy. O tak. Tu jest też plaża po lewej. Jest ta plaża? Nie, czekajcie, tu jest teren wojskowy, to nie to jezioro, pomyliłem, ale widzicie, jest ogrodzone, nie? To jest ten teren wojskowy i to jezioro jest ogrodzone i najlepsze jest to, że jak popatrzycie, już pokażę wam, patrzcie, to jest tutaj, o, strażnicy normalnie tu jeżdżą i pilnują. To jedna z takich bardziej pilnowanych baz wojskowych w Polsce. Tak mi się wydaje zresztą, nie wiem. O, nieźle, co? A my lecimy dalej, za chwilę będziemy w miejscowości Zgon i tam zatrzymamy się, żeby puścić drona i trochę odsapnąć. Będziemy mieli 100 km zrobione.
Zasadniczo, jeśli ktoś nie lubi zakrętów, to nie powinien przyjeżdżać na Mazury. U nas jest dużo krętych dróg, naprawdę wydaje mi się, że dla motocyklistów to właśnie te zakręty są ciekawe. Poza samym lasem, którego jest tutaj bardzo dużo, bo jesteśmy w Puszczy Piskiej bodajże. Także ta puszcza jest bardzo, bardzo, bardzo duża i ten zapach, żebyście czuli teraz ten zapach, jaki się tu unosi w powietrzu, rewelacja po prostu. Wjeżdżamy do miejscowości Babięta. W Babiętach jako tako nie ma nic specjalnego poza fajnym jeziorem. <laughs> Jesteśmy już na Mazurach, więc te jeziora teraz tutaj są na każdym kroku. Ale przez Babięta płynie znana rzeka i tu najciekawszym, co możecie robić, to jest właśnie pływanie po rzece. Jest do tego przygotowana jest tutaj stanica wodna. Rzeka płynie tu z boku, jest naprawdę spływ kajakowy tą rzeką. Jest rewelacja. Naprawdę warto tutaj sobie chociaż raz przyjechać, żeby przepłynąć się właśnie rzeką Krutynia. Krutyń, tak się nazywa. Tutaj w ogóle jest restauracja, można iść tam na dół, nad rzekę. Piękne miejsce. Tutaj się przepływa, przenosi kajaki, spływy kajakowe, o jak widzicie, świetna sprawa. My tutaj odbijamy na Pisz, tak jak tu po znaku widzicie, odbijamy na Pisz i lecimy do Ruciane Nida. Mamy 20 km, ale po drodze jeszcze będziemy mieli piękne miejsce nad jeziorem w miejscowości Zgon, o takiej nazwie. Kiedyś były tam fajne motozgon, zloty motocyklowe. Teraz dawno ich już nie słyszałem, ale o tym za chwilę. Jedziemy. Dojeżdżamy do miejscowości Zgon. No nie brak tutaj sobie zrobić, kurczę, fotki przy znaku. No nie? <laughs> Więc zatrzymamy się tutaj gdzieś z brzegu, żeby właśnie cyknąć sobie fotkę. O, to tu. Niezły.
Musimy tam zdjęcie zrobić.
No stąd zrobimy!
Co?
Stąd zrobimy, będzie widać znak.
Ale ja się położę na ziemi i zrobię zdjęcie.
No dobra, mamy czas. Bo tutaj to będziemy drona puszczać tam dalej.
Fotka pod nazwą tej miejscowości, pod tym znakiem to dobra pamiątka. <laughs> Dobrze, żeby się tu zatrzymać i przybić sobie nawet wlepę na znaku. No, ale niestety nie przewidziano tutaj takiego miejsca, a szkoda. A ogólnie tu jest pięknie, zaraz wam pokażemy widok z drona, bo jest to miejsce warte zatrzymania. Tu zaraz zobaczcie, bo tu ładnie jest, nie?
<laughs> Fajnie jest, no.
Tu dłużej się zatrzymamy.
<laughs>
Motorki ładnie stoją. Piękna sprawa. No to już są Mazury, takie Mazury, nie? Trochę się dziwnie jeździ na tej kostce na asfalcie. <laughs>
No tak, no.
Co tu jest? Przepompownia ścieków. <laughs> Tak. Stąd ujęcie macie, jedziemy w miejscowość. Patrzcie, jakie jeziorko. Czyż nie jest pięknie? <laughs> Jakbyście się wybierali, to tutaj warto też się zatrzymać. I co jest ciekawego w Zgonie? Tak naprawdę to jezioro, jest tutaj parę ośrodków i przede wszystkim tu jest taki ośrodek, gdzie warto zatrzymać się na jedzenie. Jest przy samej drodze, o tutaj, tu nie, tu jest pole namiotowe, kawałek dalej jeszcze. Już wam pokazuję. Piękna okolica, na rower, na wszystko. O tu, w lewo. O, tu. Tu jest stanica wodna PTTK. I to jest naprawdę ładne miejsce, żeby się zatrzymać i sobie zjeść dobry obiadek. Tu po lewej, o, kurka wodna. Fajne miejsce. My zatrzymamy się troszeczkę dalej, popuszczamy dronika. Zrobimy sobie jakąś fotkę. Malownicza droga przechodzi nad samym jeziorem, o, zobaczcie. Więc jest tutaj po prostu ładnie, żeby się zatrzymać. Zobaczcie, jakie jezioro, nie? Piękna sprawa.
Miło było tu posiedzieć, ale będziemy jechać dalej i teraz następny przystanek zrobimy sobie, bo Laxa musi już zatankować, więc zajedziemy sobie zaraz do Ruciane Nida i tam zatankujemy, a później polecimy na Mikołajki i przez Mikołajki dalej na Mazury. To było pięknie, fajnie było się zatrzymać. Z drona mam nadzieję, że ujęcia Wam się podobały. Piąteczka, do zobaczenia dalej.